Chwała Jezusowi, kochani bracia i kochane siostry. Niech imię Pana Jezusa zawsze i wszędzie będzie uwielbione i wywyższone. Chwała Jemu, a pokój wam. Moi drodzy, witam was serdecznie. Dzisiaj chciałbym z wami rozważyć krótki fragment z drugiego listu Koryntian do Koryntian, z drugiego rozdziału, od czternastego do siedemnastego wersetu. Chciałbym z wami go krótko rozważyć. Chciałbym te krótkie rozważania okrasić dwoma świadectwami i powiedzieć, co w nim widzę, i zachęcić siebie i was do tego, żebyśmy byli naśladowcami Pana Jezusa Chrystusa, żebyśmy Go godnie reprezentowali i żebyśmy byli, no właśnie, żebyśmy byli miłą wonią. Wonią, która się rozchodzi wszędzie, gdzie jesteśmy. Dla każdego, wszędzie, w każdym miejscu. Moi drodzy, pozwolę sobie tutaj na wstępie powiedzieć, że list apostoła Pawła do Koryntian, jest to drugi list, jest napisany zdecydowanie do Kościoła, do osób wierzących, do osób zbawionych, do chrześcijan. Czyli jest on aktualny dla ciebie i dla mnie dzisiaj, gdziekolwiek jesteś i słuchasz tego króciutkiego rozważania. Więc proszę ciebie, żebyś tu z nami dzisiaj został. Jeżeli masz słowo, otwórz je na drugim liście do Koryntian, drugim rozdziale i od czternastego do siedemnastego wersetu sobie przeczytamy i zobaczymy, jaką wskazówkę, jaką radę daje apostoł Paweł Koryntianom przez Ducha Świętego i jaką zostawia nam, żebyśmy godnie naśladowali i reprezentowali Pana Jezusa. A więc drugi list do Koryntian, drugi rozdział od czternastego do siedemnastego wersetu mówi tak. Lecz dzięki Bogu, który nam zawsze daje zwycięstwo w Chrystusie i roznosi przez nas woń swojego poznania w każdym miejscu. Jesteśmy bowiem dla Boga przyjemną wonią Chrystusa wśród tych, którzy są zbawieni i wśród tych, którzy giną. Dla jednych wonią śmierci ku śmierci, a dla drugich wonią życia ku życiu. Lecz do tego któż jest zdatny? Nie jesteśmy bowiem jak wielu, którzy fałszują Słowo Boże, lecz ze szczerości, jak od Boga mówimy w Chrystusie przed obliczem Boga. Moi drodzy, czternasty werset jest tutaj bar- dla mnie bardzo istotny. Lecz dzięki Bogu, który nam zawsze daje zwycięstwo w Chrystusie, w Chrystusie Jezusie i roznosi przez nas woń swojego poznania w każdym miejscu. W każdym miejscu. Nie w kościele, nie wśród swoich braci, nie na spotkaniach modlitewnych, ale w każdym miejscu. W szkole, w pracy, wśród sąsiadów, wszędzie tam, gdzie jesteśmy. Mamy być miłą wonią, która roznosi przyjemny, miły zapach życia. Zapach Jezusa Chrystusa.
Obiecałem, że podzielę się dwoma świadectwami. Pierwsze z tych świadectw jest zasłyszane ostatnio na jednym nauczaniu. Nie jest to moje, nie przeżyłem go, ale człowiek jest wiarygodny, więc mogę je tutaj śmiało też wam opowiedzieć. Pewien człowiek był gangsterem w Rosji i ten gangster miał takie podwójne życie. Miał rodzinę, miał żonę, miał dziecko i przy nich udawał biznesmena. Był kimś innym, kim był naprawdę. A naprawdę był bandziorem. I któregoś dnia w wyniku konfliktu jakichś tam gangsterskich porachunków mafijnych mm, zapadł na niego wyrok. I w nocy dostał telefon od swojego przyjaciela. Mówił: hej, wszystkich twoich wspólników już zabili, jadą do ciebie, jadą do ciebie dwoma autami. Jadą dwo, dwoma autami, są pijani, mają broń, są niebezpieczni. Zabili już wielu ludzi, jadą teraz do twojego domu, jadą po ciebie. Ten człowiek, główny bohater tej historii, stanął wryty. Wszystko mu się nagle zawaliło, wszystko mu się rozpadło. E, Wiedział, że ma rodzinę, wiedział, że żona śpi z dzieckiem, on stoi tutaj w tym domu, wielkim domu. Wiedział, że jadą do niego jacyś ludzie, którzy chcą jego i pewnie jego rodziny pozbawić życia, a on prowadził podwójne życie. Rodzina nie wiedziała, kim naprawdę jest. Nie wiedział, co zrobić. Więc poszedł, zrobił to, co chyba robi każdy gangster. Wziął gdzieś, gdzie miał schowany pistolet, wziął go, przeładował i czekał. I czekał, aż podjadą killerzy, którzy jechali pod jego dom. Ale jednocześnie był bardzo i to bardzo przerażony. To, co miało się za chwilę wydarzyć, mogło całkowicie zmienić jego życie albo pozbawić życie jego i jego rodziny. I nagle, kiedy stał tak w przedpokoju w ciemności, kiedy był przerażony, przypomniało mu się. Przypomniało mu się, że kiedy był mały, kiedy jeszcze był dzieckiem, normalnym dzieciąteczkiem, babcia wzięła go do cerkwi. Wzięła go do cerkwi, do popa i się razem modlili. Kiedy się razem pomodlili w tej cerkwi z tym popem, kiedy już wychodzili, babcia się zatrzymała i powiedziała: hej, posłuchaj. Mówimy tutaj o ludziach z Rosji. Rząd zawiedzie, komuna zawiedzie, pieniądze zawiodą. Jedyne co czasem, co ci pozostanie, to wołać do Pana Boga. I pamiętaj, że zawsze i wszędzie możesz modlić się do Pana Boga. Zawsze i wszędzie możesz wzywać Jego imienia. Kiedy wszystko już zawiedzie, On jest gotowy i czeka na ciebie. I te zdarzenie, nie wiadomo skąd. To był dorosły człowiek. W ogóle wiecie, był gangsterem, miał podwójne życie, był skupiony na czymś innym. Sa jak opowiadał, nie wiedział, skąd mu się to przypomniało, ale nagle po prostu wpadło mu to w głowę, rozjaśniało i wystrzeliło w jego głowie. Więc, więc kiedy sobie to przypomniał, padł na kolana i zaczął się modlić. Zaczął wołać do Boga.
I tak się zatopił w tej modlitwie gangster, który na co dzień nie liczył się z Bogiem. Gangster klęczał na kolanach i wzywał imienia Boga. Kiedy się ocknął, bo tak zatopił się w modlitwie, był już poranek, był już następny dzień, cisza, rodzina śpi, nikt nie podjechał pod jego dom, nic się nie wydarzyło. Przez całą noc się modlił. Nie wiadomo, co się stało z tymi gangsterami, którzy jechali pod jego dom. Rano, kiedy rodzina się obudziła, a on doszedł do siebie, nie wrócił już do starego życia, ale poszedł do najbliższego zboru chrześcijańskiego i opowiedział pastorowi, co się właśnie wydarzyło. Pastor powiedział temu człowiekowi: właśnie doświadczyłeś mocy Bożej, właśnie doświadczyłeś działania Boga żywego, właśnie doświadczyłeś tego, co się dzieje w duchowym świecie. Bóg cię uwolnił, dlatego że wzywałeś Jego imienia, Bóg cię ochronił i ostrzegł. Człowiek już nigdy nie wrócił na drogę przestępczości. Został chrześcijaninem. Gdyby nie został pewnie chrześcijaninem, byśmy nie usłyszeli tego świadectwa, ale człowiek nawrócił się, jest dzisiaj innym człowiekiem, wal, yy, wielbi i chwali Pana Boga. I słuchajcie, moi drodzy, co jest bardzo ważne, coś, co mi zapadło w tej historii, w tym świadectwie ważnego, to jest to, że no właśnie, człowiek usłyszał coś, kiedy był malutki. Szedł przez całe życie swoją drogą. Ta droga zaprowadziła go na, ma- na manowce. Został bandytą, został przestępcą, został gangsterem. Został mafiozą. Ale w największym kryzysie jego życia przypomniało mu się to, co mówiła jego babcia. Ja myślę, że to bardzo mocno Pan Bóg zapukał do jego życia po, poprzez tych mafiozów i poprzez to, że przypomniał, co się wydarzyło, kiedy był mały, kiedy się modlił. I moi drodzy, ta historia bardzo mną wzruszyła, ponieważ często głosimy Ewangelię na różne sposoby. Raz stoimy na ulicy, raz jesteśmy w szpitalach, raz wśród znajomych, raz w pracy, w szkołach. Na różne wszelkie sposoby. Dzielimy się świadectwami, dzielimy się Ewangelią, rozdajemy Słowo Boże, książki ze świadectwami, modlimy się o ludzi, robimy wszelkie różne rzeczy, żeby opowiedzieć ludziom wokół nas o Panu Jezusie Chrystusie. I chciałbym siebie i was dzisiaj zachęcić, pocieszyć tym świadectwem, że to, co robimy, nie pozostaje bez echa. To, co robimy, absolutnie nigdy nie zostanie w niwecz obrócone. Nie wiem kiedy, dzisiaj, jutro, pojutrze, za piętnaście lat, za trzydzieści, być może nigdy, absolutnie nigdy nie zobaczysz owoców tego, co robiłeś. Być może nie ty. Apostoł Paweł przecież też pisał, jeden sieje, drugi podlewa, ale najważniejszy w tym jest Bóg. Najważniejszy jest Bóg, żeby ludzie zostali zbawieni. Więc to, co robicie, kiedy głosicie Ewangelię, kiedy dzielicie się świadectwami, kiedy rozdajecie książki, kiedy rozdajecie Biblię, kiedy głosicie ludziom Ewangelię, się o nich modlicie, to wszystko ma znaczenie. Zasialiście ziarno, dobre ziarno. Te ziarno pierw musi obumrzeć, żeby wydało owoc.
Kilka lat temu z pewną tutaj ekipą ewangelizacyjną w Poznaniu wychodziliśmy na dworzec. Rozdawa- rozdawaliśmy zupę, rozmawialiśmy z ludźmi bezdomnymi i głosiliśmy też Ewangelię. I pamiętam jednego człowieka, który tam był. Zapamiętałem go tylko dlatego, że był to młody człowiek. Że był młody i jakby do tego skupiska bezdomnych, które do nas przychodziło, kiedy rozdawaliśmy zupę, on nie pasował. Zawsze był czysty, schludny, ogolony, mimo że był bezdomny. Wyglądał, jakby nie pasował do tego środowiska. I wiem, że kilka razy z nim rozmawiałem, ale szczerze powiem, nie pamiętam o czym. Pewnie opowiedziałem mu świadectwo, pewnie opowiedziałem mu Ewangelię, tak po prostu porozmawialiśmy, po prostu. Ale szczerze powiem, że nie pamiętam, o czym z nim rozmawiałem. I nagle ten człowiek zniknął z moich oczu, zniknął z mojego horyzontu. Zapomniałem o nim, zapomniałem o nim. Minęło jakieś trzy cztery lata. Byłem na szkoleniu, na jednym szkoleniu w ośrodku chrześcijańskim, jak pomagać osobom uzależnionym, jak, jak ich prowadzić, w ogóle jak głosić Ewangelię, jak wspierać ich. I kiedy była przerwa, kiedy była pauza, wychodzę sobie na pauzę, na świeże powietrze. Patrzę, wyskakuje on. Nagle wyskakuje z ośrodka. Rzuca mi się na, na szyję. Mówi, że dziękuję mi. Mówi, że to, co mu mówiłem, sprawiło, że jest teraz w tym miejscu, w którym jest. Byłem szczęśliwy. Cieszyłem się razem z nim. Nie tylko poukładał swoje życie na nowo, nie tylko doszedł do siebie, ale został zbawiony. Nawrócił się i już zaczął też innym bezdomnym głosić Ewangelię i ich wspierać. I byłem bardzo szczęśliwy. Byłem zadowolony, ale jednak, wierzcie mi, nie pamiętałem, co mu mówiłem. Naprawdę nie pamiętam treści naszej ani jednej rozmowy. Pamiętam tylko, że z nim rozmawiałem. No nieważne, co ja mówiłem. Ważne, że siałem słowo, które w swoim odpowiednim czasie wydało właściwy, błogosławiony owoc. Bracia i siostry, Pan Jezus zbawił nas, ale też nas, też nas powołał. Dlaczego? O tym właśnie mówi ten fragment, który czytałem na początku, więc jeszcze raz pozwolę sobie go przeczytać. Lecz dzięki Bogu, który nam zawsze daje zwycięstwo w Chrystusie Jezusie i roznosi przez nas woń swojego poznania w każdym miejscu. Jesteśmy bowiem dla Boga przyjemną wonią Chrystusa wśród tych, którzy są zbawieni i wśród tych, którzy giną. Dla jednych wonią śmierci ku śmierci, a dla drugich wonią życia ku życiu. Moi drodzy, jesteśmy wonnością Pana Boga. Jesteśmy miłą wonnością Pana Jezusa. Mamy w sobie życie. Mamy w sobie żywe świadectwo. Mamy w sobie światło. Mamy w sobie sól.
Mamy w sobie Ducha Świętego. I nie tylko powinniśmy dzielić się tym, co mamy wśród naszych braci, w naszym kościele, w naszym zborze, wśród znajomych, ale tak jak mówi apostoł Paweł, w każdym miejscu jesteś powołany. Kiedy zostajesz zbawiony, oczyszczony z własnych grzechów, kiedy przeszłeś ze śmierci do życia, kiedy z dziecka diabła, z dziecka buntu stajesz się dzieckiem Bożym, zostajesz powołany, żeby dzielić się dobrą nowiną o Panu Jezusie Chrystusie. Mówię tutaj o każdym, który na nowo się narodził. Stałeś się tym, który kiedyś w sobie zapach śmierci nosił, zapach, zapach tej śmierci, zgnilizny, odoru, grobu. Zostało to z ciebie wymiecione, masz nowego ducha. Jesteś teraz miłą wonnością ku poznaniu wszędzie i dla każdego wonnością Pana Jezusa Chrystusa. Chciałbym cię po pierwsze tym krótkim rozważaniem zachęcić do tego, żebyś wszędzie, absolutnie wszędzie był świadectwem Pana Jezusa Chrystusa. Nie tylko w kościele w niedzielę, ale gdziekolwiek jesteś. Jedna historia, która mi się też przypomniała z Poznania, była taka, że pewien człowiek załatwił mi w dużej, dużej firmie pracę. I kiedy poszedłem do tej pracy, zauważyłem, że tam pracuje bardzo, bardzo dużo ludzi. Zacząłem na stołówce jadać z nimi, chodziłem też z nimi grać w piłkę z tymi pracownikami, zacząłem być wśród nich. W międzyczasie opowiadałem swoje świadectwo, rozdawałem Słowo Boże, zostawiałem na, na stołówce Ewangelię Jana. No po prostu starałem się dotrzeć jak umiem do tych ludzi. I któregoś razu człowiek, który za- załatwił mi tą robotę, on się mienił chrześcijaninem. Wziął mnie na stronę i w kulturalnych, ale zdecydowanych słowach zaczął, zaczął mnie strofować. Mówi, hej, co ty robisz? Co ty w ogóle robisz? Ty jesteś w pracy. Ty jesteś w pracy. Ja nie chcę, żebyś ty tutaj rozdawał Słowo Boże, żebyś mówił o Panu Jezusie. Tu jest praca, a tam jest ewangelizacja. Daj ty mi święty spokój, bo później ja muszę o wszystkim z nimi rozmawiać. Przyznam szczerze, że byłem w szoku. Byłem zdziwiony, że tak można postępować. Pracuję w firmie, w której pracuje około ośmiuset ludzi. Nie muszę jechać do Afryki, nie muszę jechać na drugi koniec świata, żeby głosić Ewangelię. Jestem na co dzień wśród tak licznej grupy ludzi. Mogę zwiastować im Ewangelię, mogę jeść z nimi na stołówce, mogę grać, grać z nimi w piłkę, mogę im rozdawać Słowo Boże, mogę z nimi dzielić się świadectwem. Naprawdę pole misyjne, które na, mógłbym całe życie robić. Jedni się zwolnią, drudzy znowu przyjdą i zawsze mogę komuś głosić Pana Jezusa. I ten człowiek mi mówi, który jest wierzący, że co? Hej, to jest miejsce pracy, nie głoś tutaj Jezusa, ja nie chcę problemów, ja chcę mieć spokój. Czy taka powinna być nasza postawa? Czy ty, który zostałeś obmyty ze swoich brudów, ze swoich grzechów, zostałeś zbawiony, narodziłeś się na nowo, czy tak powinieneś postępować, że tak wiesz, Niedziela, kościół, a reszta dla siebie. Reszta to moja sprawa. Czy tak powinniśmy my żyć? Nie. Apostoł Paweł zachęca nas, żebyśmy byli miłą wonią, wonią życia w każdym miejscu. W każdym. Więc chcę cię zachęcić. Po pierwsze, żebyś był świadectwem w każdym miejscu, w którym jesteś. W miejscu swojej pracy, wśród swoich sąsiadów, w szkole, na podwórku, w sklepie, gdziekolwiek tylko się da. W internecie, na YouTubie, na Facebooku. Głoś Słowo Boże, dziel się świadectwem, bądź miłą wonią. Bądź miłą wonią dla Pana Jezusa Chrystusa. Naszym, mm, naszym jakby zobowiązaniem jest głosić Ewangelię. I tyle. My mamy siać. My mamy siać. Być może to nie wyda owocu tego, którego się spodziewamy. Ale naszym zadaniem i obowiązkiem jest siać Ewangelię. To po pierwsze. Po drugie, moi drodzy i kochani, to nie my zbawiamy. To, my, to nie my. Pan Jezus powiedział, że kto, kto nie zostanie pociągnięty przez Ojca, i tak nie przyjdzie. Naszym obowiązkiem jest iść i głosić Ewangelię. To jest twoje i moje zadanie. I chciałbym, żebyś o tym zawsze i wszędzie pamiętał, gdziekolwiek jesteś. Wokół nas giną ludzie. Ja naprawdę bardzo często w swoich rozważaniach mówię, że widzę ludzie, którzy chcą jechać do Afryki, na drugi kontynent. Po co? Po co? Ja mieszkam w bloku, gdzie mieszka, no nie wiem, na spokojnie powiem, około też pięciuset ludzi. To jest moje pole misyjne. Mam taką pracę, że spotykam bardzo dużo ludzi, około dwustu osób pewnie na jednej zmianie. Wśród nich głoszę Ewangelię, dzielę się świadectwem. Nie muszę jechać na koniec świata. To jest moje pole misyjne. I staram się tak samo jak w domu być, tak samo w szkole, znaczy do szkoły już nie chodzę, ale w pracy, na podwórko głosić Ewangelię, dzielić się świadectwem, bo chcę, żeby każdy usłyszał, każdy miał wybór, każdy mógł zdecydować, czy chce iść za Jezusem, czy nie. Więc zachęcam Cię jeszcze raz, bądź miłą wonnością, jak jest napisane w czternastym wersecie, w każdym miejscu. A po drugie, moi kochani bracia, moje kochane siostry, to co mówicie, to, że dzielicie się Ewangelią, że dzielicie się świadectwem, że modlicie się z ludźmi, że modlicie się o nich, to wszystko ma znaczenie. To wszystko ma sens. Nic nie przejdzie w świecie duchowym bez echa. Może ci ludzie przypomną sobie za dziesięć lat, może za piętnaście, może za tydzień, to, że się z nimi modliliście, to, że w kryzysowym momencie życia modliliście się z nimi i o nich. Może im się przypomni, albo Duch Święty im przypomni świadectwo, Ewangelię, miejsce, do którego mogą zapukać, w którym wy będziecie.
Żeby tym ludziom pomóc poznać Pana Jezusa Chrystusa. Nic nie przechodzi bez echa w świecie duchowym. Więc pamiętajcie, pamiętajcie o Panu Jezusie. Bądźcie Jego świadectwem. Bądźcie tym światłem, bądźcie solą wśród ludzi, którzy żyją wokół nas, którzy giną. I nie twórzcie się, nie bójcie się. To, co robicie, ma cel i sens. Błogosławię was. Błogosławię was w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Dziękuję, że mnie wysłuchaliście. Mam nadzieję, że coś z tego wzięliście dla siebie. Zachęcam was pod sekcją komentarzy, jeżeli macie pytania, jeżeli chcecie się modlić o coś, żebyście napisali. Jeżeli macie jakieś świadectwo właśnie, które, którym się podzieliłem w tym stylu, napiszcie ku zbudowaniu dla innych i zbudowaniu dla mnie. Ale przede wszystkim pamiętajcie, jesteśmy miłą wonnością Pana Jezusa dla ludzi, którzy żyją wokół nas. Chwała Jezusowi. Dziękuję, że mnie wysłuchaliście. Soli Deo Gloria!